Dobry wieczór, witamy na kanale Triss w mikrofali. Dzisiaj będziemy robić
Jabłka z Wiedźmina Trójki.
w karmelu.
Z orzechami i żurawiną.
E, to są nasze składniki na jabłka i karmel. Do karmelu mamy cukier, śmietankę trzydziestkę, a do jabłek mamy orzechy włoskie, żurawina, to są chyba morele, no i nasze myte jabłuszka.
I masło, którego nie widzicie.
Myjemy jabłuszka.
Do rondla z grubym dnem wsypujemy cukier.
Będziemy robić karmel.
No to chyba logiczne. I musimy go rozpuścić.
Możliwe. Tak. Marcin miesza karmel.
Mhm.
Ja będę obcinała góry z jabłek. Jest fajnie, trzymamy się jeszcze.
Jeszcze nic się nie spaliło. Trzymajcie za nas kciuki.
Yy, nie wiem, czy coś widać, ale chyba widać, będzie G. I jak, jak głęboko mam wydrążyć te jabłka? W sensie, bo to...
Nie wiem.
No dobra.
Na oko. Chyba tak, żeby się pozbyć tych wszystkich pestek.
Mogę to... Okej, mogę tej łyżki użyć?
Mm.
Jeszcze tam jest kawałek chyba.
Dobra, chyba jest G.
O Jezus Maria, sorry.
Co?
Strzeliłam z tymi pestkami po prostu wszędzie.
Trudno.
Dobra, to oblewaj tam tą śmietankę. Tylko ja się boję tego zrobić, czekaj.
Tak może z daleka.
Tak.
Okej.
Jezus! Daj mi to!
I co, co to była y, wiwerna?
Jezu. Tak.
O.
Yy, czekaj. Teraz na low heat.
No dobra. Tylko to musi się uspokoić. Kalma, kalma, Karmelu, kalma. Dobrze. Jest wszystko pod kon... Nie, nie, jest... Jest...
To na mniejszym, mniejszym musi być. Ej, tak wydrążone jabłko jest okej?
Mhm.
No fajnie się bawimy.
A przecież ona była podgrzana, ta kalma.
Ale spalisz go, zjarasz go.
Tylko to, to się w ogóle nie ten, nie gotuje.
Ale jest ciepłe. Krzyczy na ciebie, że jest ciepłe.
Dobra, dobra.
Zobacz, jest git, jest git, jest git, Boże.
I to na low heat przez dziesięć piętnaście minut.
I można tam spices dodać. Chcemy dodać spices?
Mm, nie, dodamy ewentualnie sól.
A ja chcę dodać trochę spices.
Jakich spices?
Cynamon na przykład.
Cinnamon?
Mhm.
I'm struggling.
<gasps> Tell me about it.
Okej. Okay. Teraz smażymy podpłomyki. Karmel się chyba pali. No, trzeba go chyba wyłączyć, Marcin.
Zobaczcie, widzowie, jakie piękne masło. I teraz one tablespoon. One tablespoon.
To dużo jest. Nie, to za dużo. Połowa tego, połowa.
Pięknie, prawda?
Ej, ładnie to wygląda.
No.
Leci ten karmel.
Do lodówki.
Zjadłem resztę rodzynek, czy są jeszcze?
Yy, chyba są jeszcze. Dobra, chyba git jest.
Mhm. Fajnie, że zasłaniasz wszystko, co robisz, Marcin.
Trudno. Nie, widać, widać.
Marcin teraz dopycha.
Orzeszki w jabłku. I takie piękne będą iść do pieca na pół godziny.
Tak. I do pieca.
Masłem jabłka. Brzmi to dosyć kontrowersyjnie. <laughs> Nie wiem, dla...
Dawaj, Marcin.
Nie wiem dlaczego, ale wygląda to ohydnie.
Miziaj, miziaj. Nasty. Powinieneś stanąć z drugiej strony chyba, ale okej.
Obficie, obficie.
No, obficie będzie.
Strasznie.
Pięknie.
Ale mięciusie. Jezus Maria, nie.
Tylko się nie poparz.
No właśnie, staram się. Dobra, uwaga. To skóra się od tego oddziela. Dobra. Dobra.
Dobra.
O kurde.
Ile na dziesięć?
Daj jej zjeść, Marcin.
Przepraszam.
Absolute cinema. dziesięć.
Uuu.
Ale to jest takie dobre. I ain't even kidding. Oh my goodness. Ja spadam, misiaki, pa pa!
Dziękujemy Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Nie pamiętam, jaki miał być komentarz, ale jakiś miał być. Mm, więc...
iPad chyba.
iPad? No to zostawcie w komentarzu słowo iPad i...
Do następnego razu. Widzimy się w następnym odcinku. To jest osobny odcinek, Lena.
Ale... Yy, tak, to są osobne odcinki, ale robimy to razem, bo jesteśmy leniwi i nie będziemy się spotykać yy, co tydzień, tylko po to, żeby nagrywać jeden odcinek, więc nagrywamy wiele, wiele odcinków naraz. Yy, ale musicie to jakoś przeżyć. Bardzo Was prosimy, żebyście to jakoś przeżyli, nasi drodzy widzowie. Napiszcie, jaki komentarz mają napisać.
Mm.
Chciałabym powiedzieć coś, ale, yy, ale nie wiem, czy to jest akceptowalne, jeśli dostaniemy jakiejś demonetyzacji, mimo że nie zarabiamy na tych filmach.
No.
Dobrze, wymyśl coś. O, napiszcie iPad.
Ty jesteś pewna tego, co mówisz?